No witam bardzo serdecznie w kolejnym jakże prześwietnym, prześwietnym odcinku z Need for Speeda. Z mojej jakże ulubionej gry, generalnie najlepszej gry, jaka powstała kiedykolwiek. Witam, witam bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek i generalnie, jako że po poprzednim odcinku myślę, że rysa na bani, która mi powstała, jakby zostanie już ze mną najprawdopodobniej do końca życia, postanowiłem jakoś ją zacelebrować w pewien sposób, a chłop mi kurwa rzeza pod oknem drzewo, no przecież nie wytrzymam. Jebany tartak drwal, no nie wytrzymie zara, co to jest? Tak, ale postanowiłem zbudować pewien monument spierdolenia tej gry, więc no zmieniamy furę. <laughs> Tak jest, nie mylicie się, to się dzieje. Uwaga, uwaga, oficjalny test pizdy Punciaka. Bez ulepszeń. O, what the fuck? Twoja stara wyjeżdża na zakupy do Biedry, no przecież co to jest, no? Nie no, targa dobrze, targa dobrze. Tak jest, postanowiłem, że chwilowo zmienimy furę, no i spróbujemy stworzyć z tego punciaka prawdziwego potwora. Także póki co wypierdolimy wszystkie, wszystkie osiągi na maksymalny poziom. Już obecnie mamy odblokowane wszystko z tych ulepszeń na pakiet platynowy, także nie ma tu problemu, żeby wyciągnąć tego punciaka na maksa. No i statystyki wyglądają w taki sposób. <laughs> Wszystkie pieniądze na to wydałem, co ja robię ze swoim życiem. Ale spokojnie, spokojnie. Jeszcze troszeczkę gotóweczki nam zostało, także myślę, że możemy go jeszcze tutaj troszeczkę pozmieniać wizualnie, aby pasował. Pasował do... What the Co to kurwa jest, ty? Goddammit, to będzie prawdziwy potwór. Dawaj mnie to. Dobra, co ja mogę stworzyć? Jaką abominację mogę stworzyć z tego punciaka? To jest dobre pytanie, bo szczerze to nie mam pojęcia, jak bardzo ja się mogę tu pobawić tym gównem. Trochę się boję, co ja mogę tu stworzyć? <laughs> What the fuck, co to jest za spoiler? Dobra, ja go biorę, nie? Bierę go. Nawet się nie zastanawiam. Fele jakie? Jakieś dosuwa najlepiej. What the fuck? No tak, takie siedemnastki będą idealne. <laughs> Leonardo da Vinci, OZ, no idealnie pasują, idealnie. Dobra, maski, co ja tu mogę dać? Największa maska, jaką się da, największe gówno, jakie tu będzie wystawać. Najlepiej na całą szybę. O, oh shit. Nie no, ten G-Force'ik nieźle wygląda. Dawaj mnie to gówno. Dachowe wloty powietrza. Najlepiej jakby ich było z 20, ale które by tu można by było wybrać? Najbardziej popierdolone. Twister Dual mogą być. Ja pierdolę, jak to wygląda teraz, jakiś popierdolony lakier. Co ja tu mogę wybrać? Wybierzmy coś z niestandardowych. Co tutaj będzie pasować najlepiej? Może coś takiego? Nie, niekoniecznie, niekoniecznie. O, what the fuck? Okej, to wygląda ciekawie. Biorę to, bez zastanowienia. Dobra, naklejeczki teraz, no, naklejeczki. Coś tutaj trzeba nakleić, tylko że co to będzie pasować najbardziej?
Ty, może taki żółwik? Taki żółwik. To nie wygląda tak źle, ty, ja chciałem stworzyć totalne gówno, jakąś abominację, ale widzę, że to nie jest takie złe. Dobra, ale muszą być różowe fele, nie ma innej opcji. Co ja stworzyłem? <clears throat> Uwaga, uwaga, oficjalny test pizdy. O! Co? What the Nie, dobra, stop. STWORZYŁEM potwora. O, what the fuck, już mnie policja ściga, chłopie, ja ledwo z garażu wyjechałem, nie? Co tu się dzieje? Dobra, dobra, spokojnie, naszego żółwika póki co musimy wytestować. Jak widzicie, nasz żółwik generalnie... Nie, chwila, chwila, bo to musicie zrozumieć jakby estetyczne walory tego samochodu, jak bardzo on jest przepiękny w swojej brzydocie, okej? Nie wiem, jak za bardzo wam teraz to pokazać, ale... Chwila, no nie, muszę wyjść, bo muszę wam to pokazać, bo nie wytrzymam. Przecież ta fura jest lepsza od mojego Lambo, no co to jest? Chwila, bo musicie zrozumieć artystyczny kunszt tego arcydzieła wręcz. Jak widzicie, jest to mały, kompaktowy samochód, który zapierdala z prędkością światła w popierdolonych kolorach z namalowanym żółwiem z boku, który nosi nazwę Momotoyo albo Toyo Moyo, Toyo Momo. Toyo Momo? Momo Toyo, Toyo Momo. Wiecie, o co chodzi? To jest 200 tysięcy IQ. No i oczywiście Apex Legends u góry musi być, no musi być. No i oczywiście gierka, jakże przecudowna, którą reprezentuje ten jakże przecudowny samochód. Autentycznie jestem w stanie stwierdzić, że nigdy lepszy samochód w tej grze nie powstał. Ta gra ma tyle lat, nikt lepszej fury nigdy nie skleił. No to jest Lamborghini tu jakiś startuje, no suko, proszę, no. Gdzie, no, gdzie, no, gdzie? O, przecież ten samochód widać z 80 tysięcy kilometrów. Patrz, jak to zapierdala, przecież to jest niemożliwe. No, gościu w tym kurwa Renault Clio, weź wydupiej. Nie masz szans. Jeszcze jak to fura brzmi, przecież to jest niemożliwe. Jeszcze jak to się prowadzi, przecież to jest autentycznie prawie nadsterowne, nie? Ja nie wiem, co ja mam zrobić. To jest aż popierdolone po tym ostatnim Subaru, ty. Nie, to jest niemożliwe. To jest autentycznie najcudowniejsza fura na świecie. No, ja nie wiem, brak mi słów. No, autentycznie, to jest niepojęte. O, zobacz to, 312 taka ona prostej na autostradzie. Przecież Lambo to tutaj by tak zasysało pałę, że to jest niemożliwe. Nie no, <laughs> nie no. Nie no, moi drodzy, moi drodzy, no cóż, chyba to jest koniec. To jest tak zwane endgame'owe pojazdy endgame'owe, to są... Wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. To jest już tak OP gówno, że no żaden brzytwiak nie ma szans, no nie ma szans, no co to jest? Nie, to jest niemożliwe. To jest autentycznie niepojęte. Przecież to Lambo to tutaj się tak krztusi w pojedynku z tym punciakiem, że to jest szok.
Mój żółwik, mój żółwik zapierdala momo toyo toyo momo.
Nie no, nie no, z czym do ludzi, no z czym do ludzi, nie, to jest przecudowne, to jest przecudowne. To jest autentycznie niepojęte, to jest nie... No, what the fuck, what the fuck. Nie no, niemożliwe to jest, zobaczcie, gdzie oni są. <laughs> Nie no, Nie, to jest. No. Żółwik zniszczenia. Wiecie, jak jest uniwersum Stephena Kinga, gdzie on tam stworzył tego swojego popierdolonego klauna, z którym podobno walczy ten taki żółw, na którym jakby pływa cały świat. To ja jestem tym żółwiem, tylko że jego odwrotnością, bo jestem żółwiem niszczyciela. No nie, nie, halo, no, nie, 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 proszę, proszę, nie. Dobra, spokojnie, zaraz dogonimy to. <laughs> Nie, no bez problemu, co to kurwa jest jakieś Renault Clio, weź wydupiej mnie stąd. Ty, prawie go zabiłem. Nie, no ta fura to jest autentycznie majstersztyk. No to jest majstersztyk. Ty, ale gdzie to Lambo wyjebał? Czemu on jest tak daleko? What the fuck? To jest kilometr stąd prawie. Co? What the fuck? Jak to się stało, ty? Nie, no to jest niemożliwe. Wracaj. Nie, przegram to. No co tu się wydarzyło? No what the fuck? No pojebało was! Nie no, oni są chorzy na głowę. To jest, nie, to jest koniec.
Co tu się wydarzyło?
Dogonię was, frajerzy. Nie ujdzie wam to na sucho. I jadę po wasze dupsko. Jak to zapierdala, to jest niemożliwe. To jest nie, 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 to jest. Dobra, łatwo. No, halo. Jeszcze jak brzęczy, jak taki mały komarek. A, nie da się tu jechać, no to jest koniec, to jest koniec. To jest koniec, koniec tego wyścigu. Przejebałem, chujowy samochód, nie gram. Dobra, no przegrałem, przegrałem, okej? No, chwila, stop, muszę się do tego przyznać, tak? Jakby ten wyścig to już jest koniec. Ale tak musiało być, ja po prostu. Okej. Ja po prostu jestem w szoku, co ten samochód potrafi. Nie, to jest niemożliwe. Spokojnie, teraz pełne skupienie i zobaczcie, co się dzieje. Doskonały start, full pista do przodu i to jest koniec. 342 km na godzinę.
Nie.
Nie no, zobaczcie na mapę. To jest koniec, to jest koniec. Ja tą furą kończę grę, nie ma innej opcji.
Mój żółwik.
Żółwik Momotoyo, Toyo Momo. Nie no, Momotoyo jakoś lepiej brzmi, co? Jakieś Toyo Mojo. Co to ma być w ogóle? Toyo Mojo jakieś. Ej, halo! Mnie rozbraja, jak bardzo ten samochód jest przepiękny w swojej brzydocie. To jest niepojęte, to jest niemożliwe. No nie, no i to jest koniec, to jest koniec, mi się już nie chce. Jak to zapierdala, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, jak to za 346 km, 352. 350. No, aha, dzięki za boosta, ziomuś. No teraz to już nawet się nie boję walki o te kamienie milowe, szczerze mówiąc, z taką furą. Bitch, please. No i tak to się robi na dzikim zachodzie, no tak to się robi. Żółwik! Nie no, musimy tę furę w dragu wytestować, no nie ma innej opcji, nie ma innej opcji, no.
On się prezentuje, mój żółwik.
I cyk, doskonała zmiana, cyk, perfekcyjna zmiana wręcz na niebiesko, zajebiście. Shit, ty, ledwo się zmieściłem pod tą furą, co tu się stało? No spokojnie, wszystko pod kontrolą, nie no, to jest koniec, to jest koniec, to nawet nie ma się nad czym zastanawiać, no nie ma się nad czym zastanawiać, to jest koniec. Ja nawet pasów nie muszę zmieniać, ja po prostu jadę do przodu i wygrywam wyścig za pierwszym razem. No i myślę, że jakaś próba czasowa też musi tutaj wlecieć. Momo Toyo, Toyo Momo. Oh yeah. No i lecimy, no lecimy. Zobacz, to pół sekundy, ja już mam 200 na liczniku, przecież to jest niemożliwe.
No, what the fuck. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja jeszcze tu nawet Junkmanów nie zainstalowałem. Nie no, jak ja bym tu Junkmany zainstalował, to już jest koniec przecież. To jest koniec. O nie, to jest koniec, to jest koniec. Oh yeah, nie no, tak szybko zakończyłem ten wyścig, że nawet nie zauważyłem kiedy. Także... What? Co? Co? Okej, sama gra nie wie, co się odpierdala z tym samochodem i odwala jakieś dziwne gówno. Okej, widziałem czeluść. Czeluść całego tego miasta. Ale to nie jest istotne, nie jest istotne. Nie możemy być rozpraszani takimi rzeczami, bo właśnie całe mózgi świata chcą nas rozproszyć od naszego głównego celu, którym jest zwycięstwo. No i to jest koniec. Dobra, nie no, spokojnie, spokojnie. Taką furą to jest jeszcze wszystko do odrobienia, ponieważ moc żółwia jest nieokiełznana. Proszę bardzo, jeden frajer wystrzelony, bez żadnego problemu. Drugi również, no i został jeszcze jeden jakiś śmieć. O nie, ty właśnie, jestem ciekaw, jak teraz będą opisywać mojego punciaka, w sensie jaki ma kolor. No bo co to jest za kolor? Co to? Jaki to jest żółty, różowy, opalizujący? O to... Nie, no witam, panie władzo, tutaj nic się nie dzieje. Dzisiaj on nawet nie chce szczaić, że ja należę w ogóle do tego wyścigu. Co to, co? O, dobra, teraz się szczaili.
Myślałem, że sobie pomyśleli, nie, co to jest za fura, ty, to jest niemożliwe, że takie coś jeździ po ulicach.
A jednak. O, czy ja wygrałem? Nie. To było najlepsze zwycięstwo, jakie widziałem kiedykolwiek. Nie, nie.
Przecież ta fura jest niemożliwa, to jest niepojęte.
Czemu ja mam nagle piąty poziom poszukiwania? Miałem pierwszy. Co tu się odjebało? Jakby rozumiem, że jadę punciakiem i to jeszcze takim zajebistym. No ale bez przesady, no.
Żółwikiem jadę, no, żółwikiem.
Żółwie ninja. O, dobra, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. No, świetno i chuj. Ale już widzę jedną nieciekawą rzecz w tych kamieniach milowych, mianowicie kolczatki. 9 minut pościgu.
Czemu, dlaczego oni mi to robią?
Nie no, rozumiem wszystko autentycznie, ale 9 minut pościgu. Może to jest jakby ukończyć w krócej niż 9 minut, chociaż już nie wiem, wątpię.
Wypierdalać, panie suwie.
No, nie wierzę, że on rzucił we mnie innym samochodem. Chwilę, bo generalnie nie, to się nalicza do przodu, czyli 9 minut mam wytrzymać.
Ja pierdolę, to jest niemożliwe.
Dobra, myślę, że 200 tysięcy szkód pościgu. Mi się nie chce już. Mi się nie chce.
No i co ja mam teraz robić? Nie mam jednej opony, no ja pierdolę, no nie, no to jest niepojęte, człowieku. To jest niepojęte.
8 kolczatek mam zrobić. Znaczy, w ogóle najlepsze jest to, że ta fura bez jednej opony tylniej normalnie jeździ. W sensie może nie normalnie, trochę popierdolenie, ale nadal jeździ, także jest git. Także jest git, trochę dziurawo tu macie, chłopaki. Ale se tędy przejadę, ty nie wiem, może to jest do zrobienia jeszcze, chłopie, bez opony. Jak ja tą furą wygram ten pościg bez opony, to jest GG. Może wjadę zatankować, to mi naprawią, czy nie? O, no zajebiście.
No, dobra, tak miało być. No jest przypał generalnie, no jest przypał, walą mnie z dwóch stron. Nie żebym miał coś przeciwko, <laughs> co? O nie, no. Jakim cudem ja jeżdżę jeszcze, to ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale jest dobrze, jest dobrze. Póki co żyję, póki co żyję. Chociaż nie wiem, czy to długo generalnie potrwa, bo już mnie zamykają w formację żółwia. No żółwia w żółwia zamykają, patrzcie, ile ich tu jest, no ja pierdolę, co to ma być? Przecież to jest niepojęte, niepojęte. Czy ja mogę do jakiegoś pit stopu zajechać i sobie naprawić tą oponę? No czemu ja tego nie mogę naprawić w żaden normalny sposób, no? Jakby rozumiem jeszcze, jakby się dało to restartem naprawić, ale się kurwa nie da, no. Że to nie ma sensu. Żeby naprawić oponę, to ja chyba do kryjówki muszę wjechać, albo nie wiem, nie wiem. Co jakbym zakończył bez opony pościg? Co wtedy? Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, nie? No, zajebiście. Oh shit. Oh shit. Opie, ja na drifcie jadę. Fury mi się pojawiają przed oczami, zaraz gra mnie skraszuje, jestem tego pewny w 200 miliardów procent. Tak jest. Wszystko miga mi przed oczami, nie wiem, co tu się odpierdala. Matrix się zagina, czasoprzestrzeń. Nie wiem, co tu się dzieje. Ale spokojnie, ja to zrobię, ja to zrobię. To jest do zrobienia normalnie, przecież proste, że ja uciekam, nie? Przecież to najłatwiejsza rzecz na świecie. Najłatwiejsza, O, zniknęli, dobrze. No, albo nie. Jednak nie zniknęli.
No wy śmiecie, no co mnie gonisz, ty kurwa, nienawidzę cię.
No tak się wkurwiłem, że sobie ciastko muszę zjeść, bo nie wytrzymam. Macie moje pieniądze i się dławcie, no. Nigdy mnie nie weźmiecie żywcem. Ważne, że się wyścig udało zrobić. No i teraz zrobimy próbę prędkości. Oh yeah. Czy to jest BMW, czy mi się tego wydaje? No what the fuck, man? Jeszcze jakieś japońskie? Co to za kolaboracja? Nie mam pojęcia. No trzeba wygrać ten wyścig, no i oczywiście to się wydarzy, bo no wiadomo, no wiadomo, no taką furą. Przecież to BMW to nie ma żadnych szans, żadnych szans. Brzytwiak, możesz sobie to BMW wziąć generalnie, nie? To jak teraz mam takiego punciaka. Punciak mocy. Moc żółwia jest nieokiełznana. Żółwik napierdala.
Suspect in a yellow sports car.
Yellow Sports Car, tak miał. Yellow Sports Car! Oni autentycznie nie są w stanie uwierzyć, że ja tak zapierdalam takim punciakiem, nie? Od razu mówią, no żółty sportowy samochód. A później jedzie taki punciak i co, to jest ta fura? What the fuck, man? Ty jestem drugi, co? Zajebiście. No i przegrałem, jestem tragiczny i mi się nie jebać znaki drogowe. Dobra, spokojnie, jeszcze raz. Wszystko pod kontrolą. 314 km na godzinę. Czy ja coś muszę dodawać? O, what the fuck? Co jest? No jakim cudem ja to przegrałem? Przecież to jest niemożliwe. Ja pierdolę. Postanowiłem sobie front flipa zajebać. No co, no co, no co, tak miało być. No w końcu się udało. Najłatwiejszy wyścig chyba to był. No teraz jeszcze muszę zdupcyć przed policją.
Okej.
O, brzytwiak się odezwał.
Listen up, punk. You know who this is, so shut your mouth and open your ears. Now you're either helping the cops or someone you're hanging with is, and I don't care either way. But let's see how you like it when the tables are turned.
Ja pomagam policji. A dlaczego pytasz? Bój się, brzytwiak, bo ja i mój żółwik... Bo ja i mój żółwik idziemy... O, bo ja i mój żółwik idziemy po twoje... No, bo ja i mój żółwik idziemy po twoje dupsko. Oh yeah. O.